Obdarzeni pokojem. Nauczanie domowe. 1 stycznia. Księga Liczb, rozdział 6, wersety od 22 do 27. Pan mówił do Mojżesza tymi słowami. Powiedz Aaronowi i jego synom, tak oto macie błogosławić synom Izraela. Powiecie im, niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad tobą. Niech cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku tobie swoje oblicze i niech cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad synami Izraela, a ja im będę błogosławił. Na początek roku, na początek czasu, na początek dzieła otrzymujemy Boże błogosławieństwo. Przyjrzyjmy mu się więc pokrótce. Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Błogosławi dzisiejszym językiem można by oddać pomaga. Niech ci Pan pomaga. Błogosławi to forma okazania życzliwości. To uzdolnienie do czegoś, danie możliwości działania, wypełnienie braków. Bogactwo tego słowa jest oczywiście wielkie, ale chodzi o to, że nasz Pan chce, żebyśmy czuli Jego obecność, która nam po prostu pomaga. I drugie, w tym błogosławieństwie słowo to strzeże, czyli pilnuje. Bóg nas pilnuje, abyśmy szli właściwą drogą, abyśmy się rozwijali, abyśmy nie robili bzdurnych rzeczy. Bóg pilnuje, strzeże, ponieważ Jego miłość jest zazdrosna, ponieważ On nie chce, abyśmy zniszczyli swoje własne życie, abyśmy zmarnowali to, co od Niego otrzymaliśmy. Następne zdanie. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad tobą i niech cię obdarzy swą łaską. Rozpromieni oblicze, czyli uśmiechnie. Ukazana jest tutaj łaskawość, która jest radością z przebywania. Bóg cieszy się tym, że jesteś na ziemi. Bóg cieszy się tym, że żyjesz. Dla Boga jesteś radością, jesteś kimś cennym, wartościowym.
Obdarzy łaską znaczy zasypuje prezentami. Bóg nieustannie, hojnie, nad miarę rozsypuje te prezenty, rozdaje Tobie te łaski, czyli prezenty. Tobie daje ciągle, abyś mógł korzystać. Wielokrotnie nie zdajemy sobie sprawy, nie doceniamy czasem tego, ile otrzymujemy od Boga i jak wiele tych prezentów naprawdę Bóg każdego dnia oddaje w nasze ręce. Niech Bóg zwróci ku Tobie oblicze. To oznacza, że pragnie nawiązać bliską relację. Być skierowanym do czegoś czy do kogoś dla Izraelitów oznaczało posiadanie tego jako własność. Ty jesteś Bożą własnością. Bóg cię traktuje jako kogoś, kto należy do Jego domu. Ty nie jesteś obcy. I to zwrócenie oblicza oznacza pozwolenie na poznanie, odkrywanie, kim jest osoba z osobą. Jaka jest ta właśnie osoba, która jest zwrócona do nas twarzą. I w końcu niech Pan cię obdarzy pokojem. Zawiera się tu przede wszystkim to pojęcie harmonijnego życia. Niech Bóg da Tobie obfitość we wszystkich dziedzinach, w każdej przestrzeni. Niech Bóg da Tobie wewnętrzny ład i zewnętrzny dostatek. Niech Bóg da Tobie dobre zdrowie i obfite życie duchowe. Niech Bóg da Tobie ciepłe relacje i wystarczającą ilość materialnego dobra, abyś normalnie mógł żyć. To wyrażenie niech Cię obdarzy pokojem dla Semity równało się niech da Ci szczęście, prawdziwe szczęście. I to jest niesamowite. Tak będą wzywać imienia mojego. To jest imię Boga. Pokój to jest imię Boga. Pokój, zatem Bóg dający szczęście. Tak będą wzywać imienia nad nami. Tak ci, którzy błogosławią, wzywają imienia nad ludem. To jest zamiar Boga. To jest polecenie, które Bóg zostawił kapłanom. To jest polecenie, które Bóg pozostawił tym, którzy błogosławieństwa Bożego wzywają.
I w ten sposób Bóg mówi, ja chcę potwierdzać, że naprawdę błogosławię, że to nie jest tylko takie gadanie. Niech zatem Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.